Marek, Marek. Co, Heniu? Słuchaj, szukamy już kobiety 7 lat i jeszcze jej nie znaleźliśmy. No nie wiadomo. Słuchaj, trzeba poszukać wszędzie tej kobiety. No dobra. Bo obrabowała bank. Musi tutaj trafić do tej celi. Postarajmy się. To idziemy szukać jej po mieście i po wszystkich domach. Spoko. Damy radę ją znaleźć. Ha, ha, ha. Mama? Co? Jestem głodna. No to sobie weź. W lodówce jak zawsze nic nie ma. Już minęło 7 lat, odkąd obrabowaliśmy bank. Ty obrabowałaś bank. I wydaliśmy wszystko i już nic nie mamy. Jesteśmy biedakami. Jeżeli będziemy pracować, to każdy wie, że jestem matką złodzieja. Obrabowałaś ze swoimi przyjaciółkami bank. No trochę pomyśl. No, ale ja mam to gdzieś. No to fajnie. Jak zawsze dziadkowie śpią. My nic nie mamy, żadnych pieniędzy. No dobrze, jeśli tak. Mamy coś tam, ale nic ci nie damy. No mama, no proszę. Dobra, słuchaj. Zróbmy tak. Idź sobie do sklepu i kup sobie coś tam w tym sklepie. Okej? No dobra. Idź sobie kup sklep ubraniami i sobie tam coś kup. Na pewno coś znajdziesz. No dobra, jeśli tak, no to idę już tam. Pa, pa. Dzień dobry. Dzień dobry. Co chce pani kupić? O mój Boże. Coś na pewno kupię. Witam, witam. Dzień dobry w sklepie. Wynocha stąd. Chcę coś kupić. A pani nie jest ta poszukiwana? Nie, po prostu jestem mega podobna do niej. Właśnie dużo osób mi to mówi. Co tutaj mamy? Aha. <clears throat> Na razie nic ciekawego. Odsuń się pan. Weźmiemy... Nie, takie coś dla chłopaków bardziej. To? A, takie same. Ale ta sukienka zielona? Jest okej. Wezmę ją.
Wezmę ją, a czemu i by nie? Dobra. Wkładam. Oczywiście nie mam pieniędzy, więc ukradnę to. Ale zanim to jeszcze tam pójdę. Dzień dobry. Dzień dobry. Jest pani poszukiwana chyba. <clears throat> Ja? No dobrze, to jeszcze pani... Mamy panią na oku. Dobrze. Uf, dobrze. Dobrze, że zmieniłam fryzurę od 7 lat. I mój ubiór, i w ogóle wszystko. I się opaliłam. Tak to by się skapli. Dobra, do widzenia. Dobra, proszę pana, mogę już wyjść? Ale pani nie zapłaciła. Policja! Co jest? Ona chciała wyjść i nie zapłaciła, mówi. <clears throat> Zapłaciłam! Widocznie ty jesteś tym złodziejem. Zostaw mnie! Już po pani. Idzie pani do celi dożywocia. No nic nie zrobiłam. Puszczaj mnie! Niech pani na spokojnie usiądzie, ja tutaj. Ochroniarz chroń drugiego złodzieja. Jezus, puść pani zakupy. <clears throat> Ojcz. Jak ma pani na imię? Wiktoria. No to już wszystko wiadome. Idziesz na dożywocie i już po pani. To jest pani. No nie zmieniłam się dużo, ale... Przepraszam, proszę, nie chcę iść na dożywocie. No dobra, ale i tak pani pójdzie. Otwieraj celę. No nie, ała. I już pani nigdy nie wyjdzie. Zamykam. Ojej. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. A ty i tak byłeś zamknięty, więc nie będę pan otwierał. Niech pan ochroniarz tutaj pilnuje i niech zwierzę też. To pan spuści tu zwierzę, a pan tutaj. Dobra, a ja idę jeść moje ponczusie ulubione. O. Jak zawsze ich nie potrafię zjeść. O, w końcu. Jezu, spać mi się chce. Myślisz, że mi się nie chce? Ja też chyba zaraz zasnę. Chodź, razem pójdziemy spać. Ja idę do kosza spać. Dobra.
Ty psie. Ty psie, weź te kluczyki i otwórz. Ej, ale ty, co ty robisz? Otwieram, chcę otworzyć. I stąd uciec, też jestem dożywocia. Słuchaj, ale ja nie chcę uciekać stąd. No to ty nie uciekaj, ja tam uciekam. No dobra, ja też. Ale co ten pies ma niby ci, w czym ci ma pomóc? Co to za pytanie? Przecież mi pomoże w ucieczce. <clears throat> Ale jak? Poda mi klucze, mam z nim fajnego deala. No dobrze, jeśli tak. Podaj klucze. Przez kraty się nie mieszczą. Ach, kurde, bo są takie grube, specjalnie takie na pewno zrobili. No dobra, to weź je gdzieś odłóż, żeby nikt nie widział. Później mi podasz, jak będzie śniadanie. Wstawać, wstawać! Ach, co? A co ty masz w ręku? Skąd ty to masz? To są fejkowe klucze. A gdzie są prawdziwe? Skąd ty wziąłeś te klucze? Klucze to są z drewna, fejkowe. Ja nie wiem, gdzie są prawdziwe. Prawdziwe miał pies. Czy on ci podłożył? Widocznie tak. Zły pies. Wracaj do celi, wracaj do celi. Kluczyki tu. Nie wiem was wołać na śniadanie, ale jednak nie. No właśnie, chcieliście uciec. Ty chciałeś uciec. Uff, dobrze, że nie ja. No i co tam masz? Przeczytajmy tego złodzieja, co tam pisze. Tam pisze, że jakiś Edward. Ty, pies, gdzie idziesz? Gdzie są klucze? Kurde, pies zjadł klucze. Nie wyjdziemy. Klucze? Klucze? Pies zjadł klucze. Pies, wynocha. <clears throat> No. Dobra, ja tutaj zobaczę, tutaj co tu jeszcze pisze. Tu dużo tego jest, wszystkiego. A zobaczmy, co ty chciałaś ukraść, panienka. Sukienkę? Uuu. Ej! Brzydka jest.
Dobra, już się robi noc, więc idziemy spać. No, stary, musimy znowu spać na stojąco. Na stojąco? Tak, na stojąco. <clears throat> Dobra. Na szczęście nie zamknęli. Co chcesz teraz robić? Uciec, a co? Bierzemy tego kundelka. Weź jeszcze zobacz, co tu jest. O kurde, bierz to. I weź ten swój strój. I weź ten pączek. I idziemy stąd. Zaraz się obudzi. Co tu się dzieje? <clears throat> Chciałaś uciec. Nieprawda, chodź tutaj. Czemu chciałeś uciec? No, przepraszam. To jest najlepszy moment, żeby teraz uciec. Moja korona. Czemu chciałeś uciec? Mówię. No, ale chyba tu nie będę siedział całe życie. Będziesz siedział. I mówię to ci, bo będziesz. Nie będę. Ej, a ty co? Uciekam szybko! Wróciłam. Z czym ty wróciłaś? Miałaś tylko kupić jakieś ubrania, a nie zwierzęta. Nie było cię całe kilka dni. No właśnie. Baliśmy się o ciebie, że cię policja złapała. Nie, nic mnie nie złapało, macie szczęście. No to bardzo dobrze, że mamy szczęście. Nic się nie stało, mówię na serio. No przecież ci wierzymy, nie? Dzień dobry. Oj, oj. Dzień dobry. O, jest. <clears throat> Proszę państwa. Ta dziewczyna obrabowała bank. I państwo są rodzicami jej? Przykro mi, ale tak. No to proszę państwa, idziecie wszyscy na dożywocie. Co? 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 Oszalał pan. <clears throat> Przecież to jest przesada, już mi... <clears throat> Nie, nie ma opcji. Jestem za stary na to. No przykro mi, ale tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie.
Ała, proszę mnie pan puścić! Ała! Rzucił mnie pan! Bo mnie pan zdenerwował. <clears throat> Wynocha stąd. I ty tak w ciebie uderzę, że wylądujesz w więzieniu. No na pewno. No to przekonamy się. Uwaga! Ua! Lecę na ciebie, już twój koniec. Ale dziadek, lecisz wolno mega. Nieważne jak lecę, jeszcze raz, bo mi zepsułaś wszystko. Aaaa, bum! Nic się nie stało, proszę pana. To niech pan policzy do 9. Do 9? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Co? Czemu jestem w więzieniu? Ha, ha, ha. Mam deala z dziadkiem i specjalnie was tu teleportowałem. Ale jak? Nieważne jak. Najważniejsze, że was tutaj teleportowałem. Wypuść nas! Nie ma opcji, więc pa, pa. Nie.